Twoja popularność spada. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Gra zatrzymana. Gra w toku.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
الحصان سريع.
Wiadomość od szczura.
Nie ma powodu do paniki. Szczurku, tylko bez paniki. Uspokój się, proszę, uspokój!
لا من أسرع.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
Jesteśmy atakowani.
الحصان سريع. الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
الحصان سريع. بأمرك. اركب مثل الريح. الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
سموكم، الفرس تعدو.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
O! Już wyruszamy.
ننتظر. لا من أسرع. سننتصر. الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
نحن أبطال. اركب مثل الريح.
Możesz na nas liczyć. No to w drogę. Nie ma sprawy. Tu nie ma sprawy.
Prosta sprawa. Prosta sprawa.
Nie ma sprawy. Tu nie ma sprawy.
Prosta sprawa.
الشفرة حادة.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
نحن مستعدون للتحدي. الأفعى تتحرك. خيولنا جاهزة.
Wiadomość od szczura.
Sprawy mają się dobrze? Tak. Ehe. Myślę sobie, ehe. Myślę, że tak właśnie powinno być, czyż nie?
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Wiadomość od szczura.
Proszę, błagam, o, bądź wielkoduszny i nie krzywdź mnie, proszę.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
هدفنا كالريح.
Jakieś polecenia? Już nas tu nie ma.
الشفرة حادة.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
الحصان سريع. بأمرك. الفرس تعدو. لا من أسرع. هدفنا واضح.
Wiadomość od wieprza.
Wieprz jest dziś jakiś nieswój. Wieprz może wpaść w kłopoty.
Wiadomość od wieprza.
Wieprz jest dziś jakiś nieswój. Wieprz może wpaść w kłopoty.
المسيرة طويلة. الشفرة حادة.
الشفرة حادة.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
سموكم.
Wiadomość od wieprza.
Co to? Co się ze mną dzieje?
الشهاب.
Wiadomość od wieprza.
Co to? Co się ze mną dzieje?
هدفنا واضح.
Wiadomość od wieprza.
Ja. Świnka nie umrze. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
المسيرة طويلة. الشفرة حادة. الشفرة حادة.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
نحن أبطال. إلى نهايات الأرض. اركب مثل الريح. خيولنا جاهزة.
Wiadomość od wieprza.
Ja. Świnka nie umrze. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
المسيرة الطويلة. الحصان سريع. الفرس تعدو.
Ja wygrałem, ty przegrałeś.
بأمرك. لا من أسرع. اقتلهم جميعا.
Wiadomość od lwiego serca.
Moje mury są wytrzymałe, moi ludzie mają odważne serca, tak więc przynieś swoje proce i łuki.
الشهاب تحلق.
Doskonale.
الحصان سريع. الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
سموكم. ننتظر. نحن أبطال. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. سننتصر. الحصان سريع.
الشفرة حادة.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
خيولنا جاهزة. هدفنا واضح. الحصان سريع. بأمرك. اقتلهم جميعا. سموكم. الشهاب تحلق. ننتظر. سننتصر. إلى نهايات الأرض.
نحن مستعدون للتحليق. هدفنا المسيرة الطويلة.
نحن أبطال. إلى نهايات الأرض.
نحن على استعداد. المسيرة الطويلة.
Wiadomość od wieprza.
Wieprz może wpaść w jakiś Wieprz może wpaść w kłopoty.
سننتصر.
Wiadomość od wieprza.
Wygrałem, wygrałem! Nikt nie pokona wieprza.
اقتلهم جميعا.
Wiadomość od wieprza.
Co to? Co się ze mną dzieje?
إلى نهايات الأرض.
Wiadomość od lwiego serca.
Moje mury są wytrzymałe, moi ludzie mają odważne serca, tak więc przynieś swoje proce i łuki.
بأمرك.
Wiadomość od lwiego serca.
Wydarzenia potoczyły się całkiem inaczej, skoro król musi się kryć w swoim zamku, ale kryć się muszę.
Wiadomość od lwiego serca.
Tak więc zostałem pokonany i moje biedne kości muszą pozostać wśród tych nędznych piasków.
الشفرة حادة. المسيرة الطويلة. سموكم. ننتظر. روحي متعطشة.
Doskonale.
نحن أبطال. الشهاب تحلق. خيولنا جاهزة. دعها تمطر. الحصان سريع. دعها تمطر.
مستحيل. Jesteśmy atakowani.
Poczuj moc.
Kolejny przełom.
بأمرك. لن تسمع شيئا. الأفعى تتحرك. كالريح. لن تسمع شيئا. الأفعى تتحرك. ملاك الانتقام. هل حسمت المعركة؟ سموكم؟
Wiadomość od wieprza.
Ja, świnka nie umrze. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.